I zagrajmy dalej w American McGee Alice. Fuck. Wyciągaj karty. Ojej. Ten się dopiero rozsypał. Czemu nie mogę prawym wcisnąć? Czy ja nie zapisałem gry? No bez jaj. Nie no, musiałem ją zapisać. No dobra, nieważne. Całe szczęście cutscenki można pominąć. F4. Save. Zapisało się? Tak. Dobrze. Strasznie mocarny jest ten pulas. Ponad połowę many trzeba zużyć na zabicie go. Mógłby przestać biegać, łaskawie zdechnąć. No patrzcie no. Ha ha ha. Co to? Niebieski płyn. Ale ktoś tu do mnie strzelił przed chwilą. A to jest życie chyba. Powoli. Co tutaj mamy? Absolutnie nic. To po cholerę jest tutaj ścieżka. W ogóle ten stęk, jaki wydaje Alicja, jak skacze, jest jakiś taki dziwny. Takie... <gasps> O kurde, co to było? O nie! To się rozsypuje! Oni są trudni, ale ich się da pokonać. O! Zginął jeden. Całe szczęście dosyć dużo życia zostawiają, jak giną. Może karciaszką, co? Save. Skaczemy. Dziwne, wygląda to, jakby można było to rozwalić, nie? I żeby serduszko stamtąd wyszło, ale jednak chyba nie. Teleport. No, ten poziom był stosunkowo krótki. Beyond the wall. Another brick in the wall. Nieważne. Idziemy. F4. I tutaj save. Koniecznie save na początku każdego poziomu trzeba zrobić. Au, co to jest tutaj na środku?
Time to raise some havoc. The dogs of war are loose.
A, to jest tak zwana czarna apteczka z Dooma. Dobra. Berserk! Ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości? Co do skuteczności Berserk Packa? Co to było?
Ciekawe, że na skybox też można poświecić, nie? Nieważne. Okej. Tam się coś działo, nie? Przed chwilą widziałem. Ale gdzie to jest teraz? Nie, tam chyba nie można skoczyć, tam jest śmierć. Fail. Jak to się stało w ogóle? O, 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 o. I co teraz? O, tam nie doskoczę na pewno. F4. Save. Quick save! Gra zapisana. Okej, jestem gotów do przejścia do następnego kroku. No dalej! Tak jest. Coś jeszcze powinno zmienić, nie? O, właśnie w ten sposób. Jest. O nie!
The proper order of things is often a mystery to me. You too?
Zginże!
I teraz tutaj trzeba zagrać na tych, tak jak grały tam te drzwi. Albo może po prostu próbować tyle razy, aż się uda. To są w sumie 3 silnia, nie? Czyli to będzie 8. Czy 6 kombinacji różnych? A może jeszcze coś to powiem? Nie, nie, nie. To będzie 2 do trzeciej, czyli 8 różnych kombinacji. Tak jest. No, no. Tę w sumie mogę na razie podarować. A ten skąd się to wziął? Nie. Lipa. Znaczy jakby się udało, to by nawet kot powiedział, że się udało, nie? Ale spróbujemy środkową. Teraz lewą. Teraz prawą. Jest. Czyli prawa, lewa, środkowa. Tak. I w tym momencie dźwignie zniknęły, żebyśmy nie popsuli już. <laughs> A, dostał.
Zdychaj. Tu zapewne... No tak. Chciałem powiedzieć, że tutaj zapewne będzie koniec poziomu. A zatem do następnego.